Witajcie, kochani, w następnym cudownym dniu, który dał nam Bóg. Dzisiaj będziemy dalej kontynuować te myśli odnośnie obfitości. Wczoraj mówiliśmy dużo na temat takiego obfitego życia, takiego tłustego życia, tego, co Pan Bóg przewidział na przyszłość, żebyśmy byli nasyceni, żebyśmy byli tacy utuczeni <laughs> pod względem duchowym, oczywiście w taki zdrowy sposób, żeby niczego nam nie brakowało, żebyśmy mogli już czerpać tak pełnymi garściami. I dzisiaj będziemy mówić o tym samym, ale oczywiście poruszając inne wersety, tak więc, kochani, zapraszam. Kiedy w styczniu ruszałam z moim podcastem Tłusta Owca, zastanawiałam się cały czas, czy ta nazwa jest właściwa. Na moim sercu leżało to, żeby mówić o życiu, które jest prowadzone przez Boga i które jest pełne, które jest obfite, któremu niczego nie brakuje. Oczywiście żyjemy na tej planecie i nadal jesteśmy pod wieloma względami niezaspokojeni. Nie ma sprawiedliwości, nie ma pokoju. Są miejsca na świecie i to niestety bardzo dużo takich miejsc jest, gdzie dzieją się okropne rzeczy, gdzie ludzie są wykorzystywani, gdzie ludzie głodują. I nawet jeżeli nasza perspektywa tutaj europejska nie jest aż tak tragiczna, to musimy zdać sobie sprawę z tego, że ten świat nie jest przyjaznym miejscem, to nie jest dobre miejsce, to nie jest nasza ojczyzna, to nie jest tak, że tutaj jest wspaniale. I kiedy my doświadczamy Boga i Bożego Królestwa, to oczywiście to Boże Królestwo w nas wchodzi i my funkcjonujemy już w inny sposób. Inne rzeczy są dla nas ważne. Z innych źródeł zaczynamy czerpać radość, spełnienie. I w sposób duchowy przez Jezusa Chrystusa jesteśmy zaspokojeni. Ale to zaspokojenie, ono nie przenosi się jeszcze w pełni na tą sferę materialną, fizyczną. My już doświadczamy pewnych błogosławieństw również w tej sferze, ale nie w pełni. Nie w pełni. Dopiero kiedy przyjdzie Jezus Chrystus i całe zło zostanie pokonane i zostanie odnowiona ziemia, odnowione niebo, kiedy będzie wszystko tak jakby wyzerowane i na nowo rozpoczniemy życie w jedności z Bogiem, to dopiero będzie można mówić o tym, że jest dobrze. Na razie dobrze, super nie jest, ale dzięki temu, że mamy Boga, że Duch Święty mieszka w nas, to już mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo. I Bóg pokazuje nam nowe obszary tej obfitości. Wczoraj mówiliśmy trochę o tym, jak to będzie w niebie i jakie rzeczy cudowne będziemy tam robić. A dzisiaj chciałam, żebyśmy sięgnęli do księgi Joela. Chyba żeśmy jeszcze nigdy nie czytali nic z tej księgi. Z drugiego rozdziału przeczytamy sobie werset 26.
Wtedy będziecie jeść obficie i będziecie nasyceni. Będziecie chwalić imię Pana, swego Boga, który uczynił wam cudowne rzeczy, a mój lud nigdy nie będzie pohańbiony. Jest tutaj bardzo wiele obietnic. Czytamy o tym, że będziemy jeść obficie, <laughs> czyli znowu jest ten element jedzenia. Potrzebujemy się nasycić, odżywić dobrze, tak żeby nasze organizmy, wiecie, po prostu dobrze funkcjonowały. Ja dzisiaj rano trochę ćwiczyłam i czuję tutaj taki skurcz w tym ramieniu. <laughs> Ale no właśnie, ale kiedy jesteśmy z Bogiem, to nie ma miejsca na żadne słabości, żadne bóle. Po prostu Bóg każdą część naszej duszy odżywia, zaspokaja, uzdrawia, rozciąga. Także ona się dobrze ma. Także zaczynamy prowadzić te życie jak takie tłuste owce <laughs> na pastwisku, które dają się prowadzić w dobre miejsca, na zielone pastwiska, do płynącej świeżej wody i niczego nam nie brakuje. Tak więc tutaj też mamy taką obietnicę, że będziemy jeść obficie i będziemy nasyceni, czyli będziemy zaspokojeni. To nie będzie tak, że troszeczkę zjem, wiecie jak to jest, macie jakąś dobrą potrawę, ugotujecie coś pysznego. My na przykład uwielbiamy jeść meksykańską kuchnię albo indyjską i jedziemy gdzieś do jakiejś indyjskiej restauracji i jemy i człowiek tak żałuje, że nie ma jeszcze dwóch żołądków, bo tak najchętniej to by jeszcze coś zjadł innego, jeszcze innego, bo jest to tak przyjemne, sam akt jedzenia. Bóg stworzył nas tak, że uwielbiamy jeść, że lubimy różne smaki. Tak więc to jedzenie, które daje nam Bóg, jest jedzeniem, które nas syci. Czyli to nie jest puste jedzenie, to nie jest śmieciowe jedzenie. Tak, że my jedynie odczuwamy przyjemność z jedzenia, ale to nas syci. To znaczy, że daje nam takie właściwe, odżywcze składniki, które powodują, że my jesteśmy zdrowi, że my się dobrze rozwijamy, że my mamy siłę, że możemy iść naprzód, tak? Możemy robić różne rzeczy. Dobrze funkcjonujemy. To jest Boży pokarm. Pokarm, który jest źle zbalansowany, który jest źle ułożony, jeśli chodzi o składniki odżywcze, będzie powodował, że jakaś szkoda się będzie działa w naszym organizmie. Ale kiedy mamy kontakt z Bogiem, to tak się nie dzieje. Po prostu nie można przedawkować Boga, nie można, chyba że idziesz w stronę jakiegoś fanatyzmu religijnego, gdzie zamiast dać się prowadzić Duchowi Świętemu, zaczynasz dać się prowadzić jakimś swoim własnym pożądliwościom w tej sferze, bo pożądliwości niekoniecznie dotyczą ciała, ale również umysłu, również emocji, ambicji, tak? Więc to może Ciebie źle stymulować. Nawet te religijne rzeczy mogą doprowadzić do błędu na przykład, tak? Jeżeli ktoś po prostu na własną rękę to wszystko bada i nie daje się prowadzić przez Boga.
Będziecie chwalić imię Pana, więc to też, zobaczcie, jest związane, to nasycenie jest związane z wdzięcznością Bogu, ze skupieniem na Bogu. Że to nie jest tak, że my doświadczamy dobrych rzeczy od Boga i zaczynamy wtedy myśleć, a no to moja zasługa, no bo ja jestem taki wspaniały, dlatego ja tak funkcjonuję. Tylko kiedy czerpiemy od Boga i karmimy się u Boga, to wiemy, że to On daje nam ten pokarm i zaczynamy chwalić Jego. Zaczynamy Jemu oddawać cześć. Wierzę też, że to jest w drugą stronę, że kiedy chwalimy Boga po prostu, nawet kiedy nam się wydaje, że nie mamy za co, że nasza sytuacja jest tak fatalna, że nie przychodzi nam nic do głowy, za co moglibyśmy Bogu dziękować, bo nie jest nam dobrze. Ale jednak skupiamy się na Bogu i zaczynamy Go chwalić za to, kim On jest, za to, co obiecał, za to, co On zrobił w przeszłości. Może nawet nie w naszym życiu, ale w czyimś życiu. Po prostu skupiamy się na Nim i chwalimy Go, to to uczucie sytości jest wynikiem uwielbienia. My zaczynamy czuć się syci i spełnieni przez sam akt wypowiadania wielkich, wspaniałych słów o Bogu. Kiedy my oddajemy Jemu chwałę, to Jego duch jest jakby przyciągany do nas. On jest przyciągany przez ten cudowny zapach, który wydzielamy w momencie, kiedy skupiamy się na Nim, kiedy ze szczerego serca wołamy do Niego. I On przychodzi i nas nasyca. Ja mam za każdym razem takie odczucie, że kiedy uwielbiam Boga i nawet zaczynam z takiego miejsca braku entuzjazmu, kiedy jestem zmęczona, kiedy mi się nie chce, kiedy nie wiem, co mówić, ale jednak poddaję się posłuszeństwie Bogu, idę za tym, żeby powiedzieć dobre słowa o Bogu, żeby otworzyć te usta, żeby spróbować uklęknąć, żeby spróbować podnieść ręce do góry, żeby zrobić to ze względu na Niego, a nie dlatego, że tak się czuję. To taka ofiara Bogu się podoba i On widzi pragnienia mojego serca, mojej duszy i przychodzi mi z pomocą, także zaspokaja mnie, także czuję to spełnienie, tą radość, którą mam wewnątrz. Na końcu czytamy, a mój lud nigdy nie będzie pohańbiony. Czyli mój lud nigdy nie będzie w takiej sytuacji, gdzie będzie musiał się wstydzić, gdzie będzie musiał się gdzieś chować, że ktoś, załóżmy, będzie go lekceważył, czy nie będzie go szanował. Nawet jeżeli przechodzimy chwilowo przez taki czas, gdzie inni ludzie się z nas naśmiewają, odrzucają nas z powodu tego, że jesteśmy chrześcijanami, to tutaj mamy obietnicę, że mój lud nie będzie pohańbiony. Czyli przyjdzie taki moment, taki przełom, kiedy te wszystkie języki, które nas obmawiały, które nas nie lubiły, mówiły złe rzeczy o nas, odrzucali nas, próbowali nas pognębić, patrzeć na nas z góry.
Wszystkie te języki wyznają, że Jezus jest Panem i zobaczą Pana naszego i zobaczą wszystko z właściwej perspektywy. I wtedy się okaże, że jesteśmy Jego ludem. Przyjdzie taki moment, kiedy każde kolano zegnie się na imię Jezusa Chrystusa. Czy będzie chciało, czy nie chciało, będzie musiało uznać, że jest tylko jeden Bóg. A my, którzy już wcześniej żeśmy się do Niego przyznali, będziemy wtedy wywyższeni, wyniesieni, będzie widać, będziemy błyszczeć jako ci, którzy od początku Go ukochali i za Nim poszli. Tak więc te obietnice są niesamowite. One dodają nam siły, kiedy jest ciężko. Po to są obietnice, żeby w nie wierzyć. To nie są jakieś słodkie deklaracje pozytywnego myślenia. To nie są jakieś bajki na przyszłość, żeby nam teraz było łatwiej żyć. Dlatego, że nie wiem jak ty, ja już chodzę wystarczająco długo z Bogiem, żeby zauważyć, że te obietnice wypełniają się w moim życiu. W pewnym stopniu. Niektóre odczuwam, że na full, <laughs> chociaż prawdopodobnie to full to jest o wiele więcej niż myślę. Niektóre w malutkim stopniu, niektórych jeszcze nie doświadczam, ale już doświadczyłam na tyle, żeby powiedzieć, że one są prawdziwe. Że to nie są bajki, że to nie są gruszki na wierzbie, tak? Że to nie są jakieś obiecanki, cacanki przez Boga, tylko po to, żeby nam było łatwiej przetrwać. Ale że to są prawdziwe rzeczy, że jak Bóg coś mówi, to On to wypełni. Jeżeli On coś obiecuje, to znaczy, że On chce to zrobić. On mówi na poważnie. On naprawdę mówi na poważnie. Jest poważnym Bogiem. <laughs> Drogi Boże, dziękujemy Ci za te wszystkie słowa, które nie tylko pomagają nam teraz przetrwać, skupić się na tym, co ważne, na tym, żeby nie tracić charakteru, nie tracić takiej wewnętrznej czystości, kiedy doświadczamy bólu, odrzucenia, cierpienia, żeby nie pójść w tą samą drogę, którą idą inni ludzie, którzy Ciebie nie znają, którzy zaczynają zachowywać się w ten sam sposób i oddają złem za zło i zaczynają bluźnić innym ludziom, Tobie. Dzięki Twojemu słowu możemy trwać przy Tobie i Twoje słowo prowadzi nas przez te mroki, przez te ciemne doliny. Dziękuję Ci, Boże, że Ty zadbałeś o ten czas, kiedy jest nam ciężko tutaj na ziemi, kiedy jeszcze Ciebie nie widzimy w pełni, nie doświadczamy, to Ty zostawiłeś nam swoje słowa, które prowadzą nas i są jak lampa dla naszych stóp. Oświecasz nam te wszystkie ciemności, także jesteśmy przeprowadzani przez ten trudny czas, kiedy Ciebie jeszcze tutaj nie ma w pełni. Ale wiem, że już niedługo Ciebie zobaczymy, już Jezu, przychodzisz niedługo, niedługo Ciebie dotkniemy, niedługo te wszystkie rzeczy, o których teraz marzymy, czytamy, które są jedynie obietnicą, staną się rzeczywistością.
To będzie niesamowity czas. Już nie możemy się tego doczekać, Boże. Już niedługo, już jeszcze chwileczka i Ty już będziesz. I wtedy w pełni zobaczymy Twoją wspaniałość. I też zobaczymy to, kim nas uczyniłeś, jak cudownie nas stworzyłeś. Amen. Amen. Kochani, błogosławię Was bardzo serdecznie na ten dzień. Zachęcam, jak zawsze, żebyście mieli parę chwil podczas dnia, kiedy otwieracie Boże Słowo, otwieracie Biblię, nawet tą w telefonie, po prostu jeden werset, jeden werset i pozwolić, żeby ten werset Was pracował, żeby Was zmieniał, żeby Was odżywiał, żebyście mieli pokarm, nie tylko rano, ale żebyście mogli obfitować, żebyście mogli doświadczać więcej tego, co Bóg obiecuje. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Trzymajcie się, pa pa.
I miss you. Where are you hiding? Miss you. Your soul's not lighting up now. I miss you.